No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny odcinek poradnikowy ze Skull and Bones na moim kanale, zapraszam do oglądania. Drodzy Państwo, na samym wstępie chciałem zaprosić bardzo gorąco na mój Discord, na który tak tłumnie zaczynacie uderzać. Bardzo się cieszę, ponieważ więcej osób to większe grupy, które mogą się tworzyć na widocznym tutaj obrazku powyżej. Aktualnie w momencie, gdy nagrywam ten poradnik, mamy pięć osób na e, oczywiście e, publicznym e, kanale głosowym, więc chłopaki sobie tam grają, farmią wspólnie bossy, wymieniają się spostrzeżeniami dotyczącymi e, walk czy też bieżących wydarzeń. E, jeżeli chcecie dołączyć i tworzyć społeczność, e, polską społeczność e, Skull and Bonesa, fanów Skull and Bonesa, to zachęcam, link macie w opisie. E, I to by było na tyle, jeśli chodzi o Discorda. A teraz, co będzie w dzisiejszym poradniku? Ano, przede wszystkim statek, przede wszystkim statek początkowy, o który generalnie bardzo dużo osób pyta. Chevy, albo chociażby na Discordzie, jaki polecacie statek na sam początek? Jestem graczem, który zaczął dopiero swoją przygodę w Skull and Bonesie. Nie wiem, nie kojarzę, co by było najlepsze dla mnie. Otóż, drodzy Państwo, jeżeli idziecie, pomijając oczywiście tą sytuację, w której musicie wybudować Hulka bodajże, bo tak wam każe, tak wam każe wasz wątek fabularny, to jeżeli zdobędziecie możliwość na przykład zakupu łamacza, to jest klasa brygantyna, lub mm, Padewakanga, bombardiera, to moim zdaniem te dwa statki będą na sam początek najlepsze.
If these people knew who I really was, banish me for having firearms.
Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze na Discordzie e, jesteśmy w tym po prostu e, zgodni, że te dwa statki, pomijając fakt, że są wielkościowo średnie, jeden i drugi jest średni, ale są bardzo proste i bardzo przyjazne, jeśli chodzi o buildy dla początkujących graczy.
Ship of the shadow. They anything.
Padewakang to jest statek, którym ja osobiście rozpoczynałem swoją przygodę w Skull and Bonesie. Jeżeli e, chcecie zobaczyć, jak to wyglądało, odsyłam do playlist Skull and Bonesowych i sprawdzenia po prostu całej mojej ścieżki. E, I tutaj, jeśli chodzi o Brygantynę, ten statek testowało dwóch moich kolegów sympatycznych, przyjaciół, T S K oraz Speaker. Brygantyna jest statkiem generalnie taranującym, który no, specjalizuje się w zadawaniu uszkodzeń zatapiających, tak jak jest tutaj powiedziane. On być może nie jest tak mocno zwrotny jak chociażby Sloop czy, czy inne te mniejsze statki pokroju, pokroju barki, Ale, ale na pewno jeżeli lubicie zadawać takie szybkie uderzenia, coś na zasadzie być może buildu ninja, to to jest coś dla was.
Get a water over one hundred guns. Incredible.
Rozpędzacie się, jest to zdecydowanie najszybszy statek w grze, to też musicie być świadomi. I jeśli chodzi o P V E, radzi... P V P mnie nie interesuje. Jeżeli chcecie porady na temat P V P, dołączajcie do Discorda. Mamy ludzi, którzy po prostu śnią o tym, co będą robić następnego dnia, jeśli chodzi o, o, o P V P. I dlatego właśnie do nich trzeba kierować te zapytania. Natomiast tutaj w P V E radzi sobie bardzo dobrze. Troszkę gorzej, powiedziałbym, od Padewakanga radzi sobie w oblężeniach, ale jest to statek przyjazny moim zdaniem dla początkujących graczy. Jeżeli chcecie jakieś konkretne buildy pod ten statek, wiecie co jest. Zapraszam pod Discorda. Natomiast Padewakang jest to pływająca machina oblężnicza, e, która równa budowlę z ziemią i sieje większe spustoszenie. Ten statek jest generalnie taką mm, fortecą e, i ona to jest tak jakby moim zdaniem drugi najbardziej wytrzymały statek zaraz po fregacie. Ja pływałem nią bardzo, nim bardzo długo i uważam, że czy to w Wilczej Jamie, to jest taka twierdza, którą będziecie robili w późniejszym etapie, czy to w Wilczej Jamie, czy to zwykłe forty, które gdzieś tam sobie ogarniacie, plądrujecie. Przypomnę, albo poinformuję was, że forty, które macie na mapie, plądrujecie po co? Żeby mieć e, na przykład deskę tekową, sztabę kobaltu, porządne konopie, konopie, czyli materiały mm, potrzebne do budowy statku i oczywiście srebro. E, to, jaki ja tam build używałem, e, możecie wiadomo gdzie zobaczyć. Natomiast jest to bardzo przyjazny statek. Jeżeli przesiadłem się, w momencie, gdy przesiadłem się z tego bodajże Hulka, tak, z obrońcy, z Hulka na właśnie Padewakanga, gra zupełnie nabrała tak jakby innego, no, wskoczyła na inny poziom, nie? Była przyjemniejsza, była łatwiejsza, nie robili mi takich problemów, nie wiem, jeżeli podpłynęli do mnie wrogowie w trzech, czterech, pięciu. Może i nie jest to jakiś mega szybki statek, jest zdecydowanie wolniejszy od brygantyny, ale uwierzcie mi, że na początek wystarczy. I teraz też jeszcze taka kolejna wskazówka, o której wam powiem na szybko. Nie myślcie o tym, że macie tyle tutaj statków i chcecie jak najszybciej budować je.
To kosztuje materiały, to kosztuje srebro i zobaczcie, ja aktualnie e, przez ostatni miesiąc zbudowałem, wymaksowałem trzy duże statki, e, średnie, przepraszam, trzy średnie statki i na ten moment, mimo że chcę zrobić jeszcze build e, na innym statku, taki stricte pod elektrykę, e, pod obrażenie elektryczne, to wstrzymuję się, ponieważ muszę troszkę pofarmić tych, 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 tych surowców. Tu to nie jest gra, to nie jest sprint. To jest gra, która wymaga cierpliwości, gra, która wymaga e, takiego dystyngowanego podejścia, takiego spokojnego podejścia, że pijecie sobie kaweczkę e, i mm, powoli dorabiacie się wszystkiego. Także e, jeżeli, jeżeli zrobicie sobie brygantynę, to róbcie praktycznie cały wątek fabularny. No, sorry, unlike Caesars, na ten moment nie mogę, nie? Ale jeżeli zrobicie sobie łamacza, to zróbcie sobie cały wątek fabularny tym statkiem. Zobaczycie, że na drugim poziomie będziecie w stanie bez problemu sobie poradzić na drugim poziomie świata, nie? Tak samo Padewakang. Kolejna sprawa, fregata, którą... Bo niektórzy ludzie polecą wam fregatę i paskudnika, czyli slupa wojennego jako pierwszy statek. To jest bzdura. To jest bzdura. Opłaca się mieć na pewno, drodzy państwo, plany tego statku, ale ten, sta- ten statek, ten statek, jeden i drugi wymaga bardzo rzadkich, a w zasadzie ciężkich do wydobycia materiałów rzemieślniczych, więc no nie... więcej się powkurzacie, aniżeli, aniżeli to wszystko warte. Nie ma, nie ma e, czegoś takiego. E, nie ma czegoś takiego. Machon dziewięć pięć. No, sorry chłopaki, nagrywam, nie teraz. E, no, nie ma czegoś takiego, że w pierwszej kolejności budujcie sobie fregatę i slupa wojennego. Nie. Ja wiem, że to fajnie by było zbudować ten statek, ale no chyba że u nas na Discordzie dostaniecie te wszystkie składniki rzemieślnicze, ponieważ Pablito ostatnio rozdawał darmowe te rzemieślnicze materiały, to wtedy okej, ale na początek, jeżeli jesteście niedzielnymi graczami, nie polecam kupowania, znaczy budowania tych statków, ponieważ fregata swoje najlepsze tak jakby obrażenia, swój najlepszy moment ma dopiero na piętnastym poziomie, a slup wojenny to jest slup wojenny, on jest zdecydowanie bardzo ciężki do ulepszenia ze względu na pył moru, który wiecie jak zdobyć? Nie wiecie? No to odsyłam do poradnika. To by było na tyle, jeśli chodzi o statki, przynajmniej na ten moment. Lecimy teraz dalej.
Safe travels, Captain.
Tylko Kolejna sprawa, drodzy Państwo, dzierżawa kręgu otwarta. Dzierżawa kręgu otwarta, muszę się tutaj przepustką przemytniczą, że tak powiem, posiłkować. W miarę postępów waszych w wątku fabularnym będziecie, dojdziecie do takiego zadania, w którym będziecie dostawać dzierżawę kręgu. To jest taki, taki, taki dokument, dzięki któremu możecie kupić sobie za darmo, bez żadnej walki, manufaktury. Manufaktury, czyli te wszystkie, Jezu, ja dawno nie grałem w Skull and Bonesa, nie mam aktualnie przez nocki teraz czasu, mam jeszcze zapierdziel w ogóle w domu, e, jeszcze inne premiery i tak dalej. Dobra, never mind. E, te manufaktury, które tutaj wykupujecie, mm, dzierżawa kręgu otwarta e, pozwala wam e, na wykupienie dowolnej manufaktury. Podpływacie do niej i kupujecie ją bez żadnej walki, bo zazwyczaj, żeby tą manufakturę zdobyć, musicie ją tak jakby splądrować. Nie, mimo że zadanie każe wam użyć jedną dzierżawę kręgu w tym rejonie, to pamiętajcie, z pięciu dzierżaw kręgu otwartych, które dostaniecie, zużywacie tylko jedną, pozostałe cztery brońcie, Panie Boże, żebyście używali tutaj. E, najlepiej na samym początku wykupić wszystkie manufaktury w tym rejonie, ponieważ są one tak jakby najbardziej pożądane przez nas, piratów, e, dają największe profity, które e, jeżeli w pełni rozwiniecie te, jeżeli w pełni rozwiniecie, a to jest bardzo duży grind, jeżeli w pełni rozwiniecie te manufaktury, one dają największy zysk. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, w pierwszej kolejności, popatrzcie, ja wam to pokażę na innej, ten, na innej mapie. Macie coś takiego jak forty, prawda? Macie forty, manufakturą też może być na przykład zagin- zwykła faktoria, zaginione miasto Prey. Słuchajcie, wszystkie, ale to wszystkie dzierżawy kręgu otwarte wykorzystujecie do tego, żeby przejmować forty. Tylko i wyłącznie. Dlaczego? Dlatego, że ten fort, przykładowo Granby, on jest na czternastym poziomie. Uwierzcie mi, że łatwiej kupić, łatwiej mm, tutaj za darmo y, dostać ten fort Granby na czternastym poziomie, aniżeli y, z nim walczyć. To już lepiej idziecie sobie na przykład tutaj y, na te początkowe rejony i zobaczcie, na przykład y, mm, ten fort ma też piętnasty poziom, ale nie chodzi o to. Te wszystkie pierdoły, takie jak faktorie, jakieś tutaj wieże strażnicze, warsztaty tkackie, to wszystko jest proste, jeśli chodzi o zdobycie. To wszystko nie wymaga mocnego statku, to wszystko nie wymaga nie wiadomo jakich umiejętności. Natomiast forty, wykupienie fortów przez dzierżawę kręgu otwartą, to jest absolutny must have tego, co musicie zrobić.
Jeżeli dojdziecie już do etapu wykupowania tutaj tych manufaktur. Więc to jest kolejna sprawa. Jeśli chodzi o kowala, nie pamiętam, czy ja o tym mówiłem, ale e, rozmawiaj.
I can craft whatever you got any designs for me?
Kowal, który jest w pierwszym bądź w drugim mieście, ma możliwość odzyskania przedmiotów, prawda? Odzyskanie przedmiotów to jest tak zwane mm, po prostu rozkładanie tego. I pamiętacie moją pierwszą, najważniejszą wskazówkę? Wszystko wkładajcie do magazynu. I teraz zobaczcie, ja mam czterysta trzydzieści cztery miejsca zajęte na pięćset. I co zrobić, jeżeli faktycznie zaczyna wam już brakować miejsca? Otóż yy, wszystkie szare, wszystkie szare, yy, które, o, na przykład są takie, magazyn prochowy, wszystkie drobne wyposażenie.
Steel flows in my
Myślę, że gdzieś to tak w połowie waszej drogi na tym, w wątku fabularnym albo nawet pod koniec, wszystkie szare rzeczy możecie sobie przerzucić, znaczy przerzucić, rozłożyć i w ten sposób dostajecie darmowe, darmowe materiały rzemieślnicze. Nie opłaca się tego kupować, nie opłaca się, przepraszam, sprzedawać, nie opłaca się tego sprzedawać, ponieważ większą wartość dla was ma w tym momencie materiał rzemieślniczy, aniżeli same srebro. Dlaczego? Dlatego, że srebra od groma dostajecie z zadań i poza tym na srebro jest inny patent.
May the sea rise to meet you, Captain.
Jaki patent? Otóż, drodzy Państwo, kolejna wskazówka. Robicie e, na przykład bossy, prawda? E, załóżmy, dołączyliście do naszego Discorda, e, dołączy, dołączyliście do naszego Discorda, tutaj e, Gryzonie Shevarala, link macie e, w opisie oczywiście. Dołączyliście mm, do naszego e, Discorda, e, dostaliście rangę, że możecie w pełni z niej korzystać i w tym momencie mm, robicie z nami, e, z chłopakami tutaj bossy, e, prawda? Czyli na przykład robicie szybką podróż, robicie sobie Zamaharibu, robicie sobie wyniesionego Zamaharibu i z tego lecą skrzynki, lecą, lecą jakieś tam inne pierdółki, nie? Więc nie potrzebujecie w tym momencie dużej ilości srebra ze sprzedaży. Poza tym kolejna sprawa. Zobaczcie, jest taki fajny patent jak duża skrzynia ze srebrem, posrebrzana skrytka poszukiwania, to akurat mógłbym wypierdzielić, ale to i tak sobie zostawiam. Ale wszystkie szkatułki, Jezus Maria, jak te, ile tych akcji tutaj się dzieje. Wszystkie szkatułki ze srebrem, które posiadacie, drodzy Państwo, nie otwierajcie tego od razu. Nie otwierajcie tego od razu, wrzucacie to wszystko, zobaczcie, do, do magazynu i teraz zobaczcie, ja mam tak, dwieście pięć takich skrzynek, to akurat mogę otworzyć, to akurat mogę otworzyć, to jest niepotrzebne. Skrytka na zlecenie.
Yy, mamy, mamy, o, dzierżawa kręgu otwarta, może ewentualnie z tego wylecieć, nie? Dzierżawa kręgu otwarta, o, i tego nie wykorzystujemy, tego nie wykorzystujemy na zwykłych manufakturach, tylko i wyłącznie na fortach i to prawy górny róg. Ale do czego dążę? Szkatułka ze srebrem, trzymacie to, trzymacie to, cholera, w ekwipunku, w magazynie. Dlaczego? Ano dlatego, że jak wspominałem wam w poprzednim, tym, w poprzednich poradnikach, jak wejdziecie na przykład w kalendarz sezonowy, macie mm, możliwość sprawdzić, jakie są e, bonusy w, i którego dnia. I teraz zobaczcie, wystarczy, wystarczy, że wyszukacie tutaj, nawet nie musicie wyszukiwać, po prostu prędzej czy później będzie tutaj możliwość podwójnego srebra, podwójnego srebra, zdobycia podwójnego srebra. I jeżeli do tego dojdzie, to załóżmy, że z tych skrzynek na ten moment możecie dorwać jakieś sto tysięcy, ba, milion, milion srebra, tak, z tych skrzynek. To teraz pomnóżcie to razy półtora. Bo czasami, czasami nawet jeżeli traficie na bardzo dobry bonus, to może być podwójny bonus, czyli zamiast miliona dostaniecie dwa miliony przykładowo, tak? To jest bardzo prosty sposób, który da wam możliwość zdobycia bardzo dużej ilości srebra, tak? To jest kolejna sprawa. Następna rzecz, następna rzecz, ale to już widzimy się na bossie. Dobra, teraz kolejna sprawa. Drodzy Państwo, dużo osób zastanawia się, jak wezwać wsparcie. Jeżeli potrzebujecie na przykład wsparcia, będąc na bossie, pamiętajcie, jeżeli jesteście solo, bądź jeżeli jesteście w grupie, ale jesteście liderami, liderami tak jakby tej grupy, to za każdym razem, kiedy użyjecie R, to możecie... No teraz, cholera, nie gadajcie, że będzie ten zatop zbłąkanych. Ja chcę kucharibu. O, teraz zobaczcie, za każdym razem, kiedy najedziecie na mm, tutaj e, bossa, możecie F przycisnąć, przynajmniej jeśli chodzi o peceta, i macie wezwanie grupy. Macie wezwanie grupy, które możecie wykorzystać. To spowoduje e, po prostu prośbę o pomoc, nie? To po prostu e, spowoduje prośbę wołania o pomoc i w ten sposób ludzie do was dołączą, którzy będą chcieli wam pomóc. Kolejna sprawa. Pamiętajcie, że aby gdzie, na początku ja wiem, że to może być trudne, ale jeżeli już będziecie w połowie gdzieś tak e, bogaczami, mm, to pamiętajcie, żeby sprawdzać na przykład e, swoich wrogów. Jeżeli dany statek ma bardzo dużą e, tak jakby odporność na truciznę, to nie idźcie buildem, e, który jest e, tak jakby oparty mm, na, e, na, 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 na czym? Na truciźnie, ponieważ wasze obrażenia e, temu, no, no to będą tragiczne. Te obrażenia będą po prostu śmieszne i nie będziecie w stanie e, efektywnie z nimi walczyć. Wiadomo, jeżeli gracie w grupie, jeżeli jesteście u mnie na Discordzie, jeżeli będziecie siedzieć tam z chłopakami, mm, jeżeli będziecie siedzieć tam z chłopakami, to jak najbardziej e, jesteśmy w stanie wam pomóc, bo e, ja tworzę miejsce, ja tworzę miejsce, e, w którym mm, trzeba sobie pomagać. E, Trzeba, w zasadzie każdy chce sobie pomagać, no bo mamy naprawdę mieć e, przyjemność z tej gry, tak? Im nas będzie więcej, tym lepiej. E, Więc jeżeli będziecie na Discordzie, będziecie w grupie, spoko, nie ma problemu, ale jeżeli próbujecie coś wysolować, jakiegoś bossa, to e, zobaczcie, że warto sprawdzać, jakie... Jezus Maria, jak tutaj jest dużo tego. E, Warto sprawdzać. Dobra, dupa, nie, bo mnie zaraz, za duże są tu fale. Warto sprawdzać sobie, jakie odporności ma dany boss i na tej podstawie dobierać sobie odpowiednie uzbrojenie do statku. Kolejna rzecz, to widzimy się za chwilę. Kolejna sprawa, to już aktualnie jestem tak jakby w Saint Anne i w prawym górnym, znaczy w prawym, na środku macie, załóżmy, że już jesteście w Imperium Kręgu, sposobności Imperium Kręgu, macie to odblokowane i jesteście w stanie zobaczyć, że istnieją takie wykupy manufaktury. Na ten moment moim zdaniem nie opłaca się korzystać z tego konkretnego wykupu, jeżeli chce, nie macie. Jeżeli nie macie tej manufaktury, to oczywiście, że wykup, wykupić to za jakieś tam pieniądze, srebro jak najbardziej warto, ale jeżeli chcecie podnieść w ten sposób swoje e, poziomy manufaktury, no nie, bo to tak nie działa. Tutaj wtedy dostajecie tylko zdobioną skrytkę poszukiwacza e, zamiast wyższego poziomu. Ale do czego dążę? Czasami tutaj mm, są e, takie, za ile mamy? Za osiem minut sposobności, nie wiem, ja mam dwudziesta druga trzydzieści, nie dam rady wam tego pokazać e, dzisiaj, a, bo za, za chwilę na nockę wyjeżdżam, dlatego też chłopaki z wami nie gram. Natomiast i są opcje P V P. Są tutaj takie, takie aktywności P V P, do których można dołączyć. I teraz zobaczcie, tu akurat ktoś uczestniczy. Dołączajcie do tych aktywności P V P, które tyczą się tutaj stricte Imperium Kręgu. Nie będziecie w stanie tak jakby tego przeoczyć. No nie będziecie w stanie tego przeoczyć. Jest napisane ten, jest napisany aktywność kręgu i to jest zamiast tutaj w pojedynkę, prawy górny róg, zamiast tutaj jest napisane w pojedynkę, to jest P V P. I Dołączajcie, ale się tam nie teleportujcie. Dlaczego? Dlatego, że y, ta aktywność wam się nie powiedzie. Oczywiście, że tak, bo jeżeli nie będziecie w niej tak jakby brać czynny udział, to ona się nie powiedzie i będzie tak jakby nieudana aktywność, ale nadal dostaniecie premię za to, nagrodę w zasadzie, więc dostaniecie darmowe piastry i chyba, ja teraz już nie pamiętam dokładnie, co to było, na pewno darmowe piastry i na pewno e, jakieś tam srebro, więc słuchajcie, jeżeli jesteście w mieście, tak jak ja, dołączacie aktywnie m, przykładowo do takiego, e, do aktywności kręgu, która jest oparta na P V P, nie teleportujecie się tam, nie teleportujecie się tam, czyli dołączacie, ale nie teleportujecie się i za darmo praktycznie dostajecie mm, tak naprawdę y, gratis w postaci piastrów i srebra. Y, możecie, ba, możecie nawet z tego korzystać w momencie, kiedy robicie sobie achpaka, kiedy, mm, nie wiem, bijecie, bijecie kucharibu, kiedy bijecie cienistą bestię, tak? Y, niezależnie od tego, co robicie. Nie działa to, nie działa to w momencie, gdy teleportujecie się do tych aktywności tutaj, czyli Wilcza Jama, Filip Lapeste Zabójczy i Vikram Ryan Zabójczy. Kolejna sprawa. Kolejna sprawa tutaj, że tak powiem, posłużę się moim filmem, zapisa, zapisem mojego filmu i jak widzicie, La Peste, jestem aktualnie gdzieś tam na Lapestce, na Lapestce i to jest to, co mówię, korzystajcie z tej, z lupy, z tej lunety, z tego względu, że będziecie w stanie sprawdzić aktualnie, jakie odporności ma dany boss. I teraz zobaczcie, coś, co jest błędem, czego nie powinniście robić, to z, patrzcie, patrzcie, co się teraz dzieje. Wszyscy płyną w stronę lapestki. To jest podstawowy błąd e, graczy, e, którzy tak naprawdę nie patrzą o innych. Drodzy Państwo, nie blokujcie, nie blokujcie innym e, możliwości strzałów. Od, o, obracajcie się, patrzcie dookoła głowy. W tym momencie ja mogę użyć swoich torped. Notabene tutaj poszedłem na lapestkę, taki paradoks, bo to, co tutaj widzicie, to to jest e, build toksyczny. E, ja, a lapestka ma sześćdziesiąt trzy procent tak jakby e, tego, odporności na toksyka, ale zobaczcie, jest tu bardzo dużo osób, jest tu bardzo dużo osób i bardzo łatwo jest zablokować e, tego bossa. Zobaczcie na przykład Ghosta, co teraz Ghost robi. On podpływa, podpływa praktycznie do samego lapestki, do samego lapestki i teraz jak inny gracz ma go bić? Mm, No nie róbcie tego, to jest podstawowy błąd nowicjusza. Nie blokuj...
Jeszcze jak macie fregatę, nie blokujcie, zobaczcie, znowu pływają, pływają w trzy osoby, w cztery, zaraz tam czwarta osoba dołączy. No jak... Załóżmy, jest dziesięć osób, jest dziesięć osób na tej lapesce, ale tak naprawdę biją ją cztery osoby, ponieważ podpłynęli sobie tam do środka i cholera nie dają możliwości e, strzelać pozostałym ludziom. E, zobaczcie, tu jeżeli każdy gdzieś tam w odległości stoi, każdy ma lukę do tego, żeby strzelać. Każdy ma lukę do tego, żeby strzelać. E, a jeżeli wy wszyscy, tak jak Ghost teraz, proszę bardzo, zablokuje możliwość strzelania, no to sorry Winnetou, no to jest błąd, którego starajcie się unikać, no bo to tak nie powinno wyglądać, drodzy Państwo. Dobra, dwudziesta druga trzydzieści siedem, naprawdę. Wybaczcie chłopaki z Discorda, że nie gram dzisiaj z wami, natomiast tak jak mówię, ja jeszcze mam nocki, nagrywam szybko ten poradnik, chcę go jeszcze wrzucić dzisiaj, może się uda. Wy, drodzy Państwo, jeżeli chcecie dołączyć do nas do Discorda, zapraszam, link macie w opisie. Pamiętajcie, że jak dołączycie do Discorda, do kilku godzin będzie trzeba poczekać pewnie na rangę. Ewentualnie napiszcie na ogólnym czacie, że prosicie o nadanie rangi. Wtedy, wtedy na pewno szybciej któryś człowiek z administracji się tym zajmie. No i wydaje mi się, że, że to by było na tyle. Takie podstawowe rzeczy, które sobie gdzieś tutaj zapisałem, wam przekazałem. Jeżeli standardowo macie jakieś pomysły na temat tego, co jeszcze byście chcieli zobaczyć w poradnikach, to dajcie znać. Natomiast ja zapraszam na główną serię ze Skull and Bonesa na moim kanale. Zapraszam też na inne serie, które aktualnie trwają. Także ja jestem Andrzej, nagrywam Skull and Bonesa dla was raz lepiej, raz gorzej. I pamiętajcie, że aby ten poradnik dotarł, jakże i moje filmy również, do szerszego grona, to musicie być aktywni pod ten, pod filmem. A wszystkim wspierającym dziękuję za to, że mnie wspierają, bo dzięki wam mogę dzielić się swoją pasją grania w gry, między innymi Skull and Bones i być może Być może, na pewno dzięki temu, że wspieracie mój kanał co miesiąc, to jestem w stanie kupić chociażby przepustkę taką sezonową do Skull and Bonesa, żeby ludziom pokazać, czy warto, czy nie warto. Tyle. Pozdro, Shevaral. Hej, hej.